Witajcie, kochani. Jesteśmy obecnie w czasie podwyższonych wibracji, a to związane jest z portalem osiem osiem, inaczej zwanym bramą lwów, który będzie oddziaływał na nas niezwykle intensywnie do końca tygodnia. To galaktyczny portal, o którym mówiłam Wam szczegółowo w filmie, w którym omawiałam energię sierpnia. W tym samym czasie Wenus, która retrograduje w znaku lwa, łączy się z Czarnym Księżycem, z Lilith, a Uran w znaku byka ustawia się do nich w kwadraturze. To szalenie intensywna kombinacja, która może doprowadzić do pewnego rodzaju emocjonalnego katharsis w naszym życiu. Wenus w retrogradacji w znaku ognistego, pełnego pasji i pragnienia wyrażania siebie lwa, jest wręcz nieokiełznana i nieprzewidywalna. Taka Wenus potrafi wykrzyczeć w sposób przez nas niekontrolowany to, co jest dla nas naprawdę ważne, czego pragniemy w głębi swojego serca. To rodzaj lustrzanego odbicia, w którym możemy zobaczyć siebie, bez lawirowania i ukrywania się za powinnościami czy pozycją ofiary, którą czasem przyjmujemy, żeby znaleźć winnego naszego niesatysfakcjonującego życia. Lilith jest z kolei naszym pierwotnym instynktem. Symbolizuje to, co uważamy za zakazany owoc. Ona rządzi naszymi najgłębszymi, często wypartymi pragnieniami. Lilith, zwana Czarnym Księżycem, nie jest ciałem niebieskim, tylko punktem, w którym Księżyc znajduje się w apogeum, czyli znajduje się w punkcie najbardziej oddalonym od Ziemi. Zanim Lilith znalazła się w legendarnym Edenie, w starożytnych pismach opisano ją jako zjawisko niematerialne, dryfującą w przestworzach energię i dźwięk, w którą najwyższa świadomość tchnęła życie, dała jej bijące serce i moc. Lilith zwraca uwagę na tę część nas samych, która jest właśnie niewidoczna, niematerialna.
często wyparta albo stłamszona. To pierwotna energia, która jest ważną częścią nas samych. Im bardziej wierzymy w siebie, tym bardziej ona zaczyna żyć, a my manifestujemy się w świecie zewnętrznym w sposób prawdziwy i stajemy się jakby bardziej widoczni dla całego świata. Kiedy nadajemy kształt i formę naszym głębokim pragnieniom, dajemy dojść do głosu właśnie naszej energii Lilith. Dajemy jej moc istnienia i możemy tchnąć w nią życie jak samo źródło poprzez własną kreatywność. Lilith jest potężną, uśpioną w nas, niewykorzystaną mądrością, magią i ukrytym pięknem. Zaczyna żyć, kiedy przestajemy ją oswajać i zamykać w klatce starych paradygmatów, a w zamian za to pozwalamy jej na niczym nieskrępowaną wolność. Lilith przemawia do najciemniejszych części nas samych, do których często boimy się przyznać, albo tych, które nie zostały zrozumiane i zaakceptowane przez innych. Przez ból albo wstyd zepchnęliśmy je w niebyt, aby dryfowały w przestrzeniach, do których nie zaglądamy. Aż przyjdzie moment, kiedy odważymy się z nimi zmierzyć. Będzie to wtedy, kiedy przestajemy drżeć o to, co myślą o nas inni, jak oceniają nasze wybory. Spotkanie Wenus w retrogradacji z Lilith w znaku lwa łączy dwie potężne wojowniczki. Wenus jako wojowniczkę światła i Lilith, wojowniczkę ukrytą w czerni. One teraz mówią jednym głosem, że czasami ciche, ale stanowcze nie to wszystko, czego potrzeba, aby ponownie połączyć się ze swoją wewnętrzną mocą. One chcą, abyśmy wyszli poza stare schematy i weszli na swoją własną drogę, którą dyktuje nam serce. Ale czasem, kiedy inni pogrążeni w lęku widzą, że są ludzie żyjący w inny sposób, zaczynają widzieć w tej inności zagrożenie. Postajemy się dla nich lustrem. Widzą w nas to, po co sami boją się sięgnąć. Zaczynają snuć dziwne historie, demonizować inność. I tak Lilith, pod ciężarem tych wszystkich niespełnionych pragnień i stłamszonych uczuć, spychana jest w niebyt.
Personifikowana jako potwór, coś złego i demonicznego. Do momentu, kiedy zrozumiemy, że to tylko albo aż część nas samych. Kiedy do tak silnych Lilith i Wenus ustawia się w kwadraturze Uran, w powietrzu unosi się niepokojąca, nerwowa energia. I podczas gdy Merkury w tym czasie prowadzi dyskusję o sprawiedliwości i budowaniu mostów porozumienia z Jowiszem i Pallas, wpływ Urana przynosi napięcie. Wrażenie, że samo bycie sobą jest zbyt trudne, bo zawsze znajdą się tacy, którzy będą oceniać, krytykować, porównywać. Jednak teraz mogą przyjść do nas zadziwiające odpowiedzi na nasze wątpliwości. Możemy liczyć na pouczające lekcje, prowokacyjne teorie, szalone pomysły i innowacyjny sposób myślenia. Możemy też spotkać się z krytyką tego, co robimy. Ktoś może próbować podciąć nam skrzydła. Może być nam trudno nazwać uczucia też, jakie kryją się za naszymi tłoczącymi się, kłębiącymi myślami. Jednak Wenus z Lilith podpowiadają nam, aby przestać myśleć, tylko czuć, a wtedy wszystko będzie jasne. Te aspekty wzywają nas, aby zadać sobie pytanie, co dla nas jest ważne, co przynosi do naszego życia radość. Bo kiedy tłumimy nasze emocje, one prędzej czy później wybuchną w bezprecedensowy sposób. A Uran jest do tego idealnym wyzwalaczem. Kiedy więc Wenus i Lilith stoją w kwadracie do Urana, to wszystko to, co powinniśmy, przestaje być takie istotne. Pragnienie uwolnienia się od konwencji społecznych jest silniejsze niż kiedykolwiek. Lilith z Wenus w retrogradacji wołają o akceptację przeszłości. Ale nie oznacza to, że mamy rozpamiętywać ciągle od nowa stare historie, tylko zaakceptować ich istnienie i fakt, że nas ukształtowały. One wołają o to, abyśmy zdjęli z siebie ciężar, który cały czas nosimy, choć nie jest on tak naprawdę nasz. Powstał on z poczucia winy i niewypowiedzianych głośno słów, niewyzwolonych na zewnątrz emocji.
Energia Lilith w koniunkcji z Wenus w znaku lwa to potężna mądrość wiedźm, czyli kobiet wiedzących. To prawiedza, z którą rodzimy się, która uśpiona czeka, aż znajdziemy dla niej przestrzeń. A wtedy zapełni się ona światłem, czyli prawdziwą informacją o nas samych. Jesteśmy wiedźmami, powie Lilith, starsze niż czas. I stajemy się widzialne, kiedy jesteśmy prawdziwe, kiedy uznajemy siebie takimi, jakie jesteśmy. Lilith z Wenus przynoszą nowy początek. Może nie taki, jakbyśmy chcieli, ale taki, na jaki jesteśmy gotowi. Wszystko może się zmienić, kiedy sięgniemy do swojej pierwotnej energii i przestaniemy zaprzeczać sami sobie. I wtedy możemy użyć magii w naszym życiu. A czym jest magia, jak nie urzeczywistnionym pragnieniem? Życzę Wam zatem, kochani, jak najwięcej magii w Waszym życiu. Zapraszam na moją stronę internetową, gdzie możecie znaleźć medytację dedykowaną Bramie Lwów. I do zobaczenia.